They grow two times of rice.
Dwa razy w ciągu roku zbierają plony.
Namaste. Namaste. Cześć Wam. Dzisiaj popłyniemy sobie rzeką takimi łodziami bardzo charakterystycznymi, niskimi z pnia drzewa. Dopłyniemy sobie do słoni, odwiedzimy całą wioskę słoni. Także zapraszam serdecznie.
The collaboration of these two organizations from here, just like
Ślady tygrysa.
Tutaj.
This is nothing like grassland. And this one, at the time they come over here.
Jesteśmy w żłobku dla słoni. To jest żłobek, gdzie po prostu jak znajdują jakiegoś malutkiego słonia w dżungli, go tutaj oczywiście przyprowadzają, nim się opiekują, karmią, dbają o niego, wychodzą. No bo taki malutki słonik by sobie jak gdyby nie dał rady w dżungli. Potem on oczywiście dorasta, a jak dorasta, to na ogół patroluje gdzieś tam granice właśnie Indie, Nepal. No i jest cały czas pod opieką człowieka. Maluszki śpią.